Trwa siódme Warmińsko-Mazurskie Forum Ratownictwa Medycznego połączone z drugim zlotem motocyklowym medyków. Tegoroczna, licząca 127 km trasa przejazdu została wytyczona drogami powiatu nidzickiego, działdowskiego, ostródzkiego i olsztyńskiego.
Znajdujemy się na Polach Grunwaldzkich, gdzie przystanek mają motocykliści, którzy są uczestnikami drugiego ogólnopolskiego zlotu motocyklistów, medyków, czyli są to osoby z wykształceniem medycznym, oczywiście ze swoimi osobami towarzyszącymi, jeżeli mieli taką ochotę. Trasa prowadzi przez Nidzicę, Działdowo, Grunwald, Rychnowo i Waplewo. Dojeżdżamy do ośrodka Marus w Waplewie. Tam nocujemy, mamy 3 dni wypełnione zajęć dla motocyklistów, dla medyków, wykłady prowadzone przez policję, przez straż pożarną, przez płetwonurków. Natomiast motocykliści mogą się sprawdzić w konkurencjach sprawnościowych jazdy na motorze. Cała impreza kończy się w czwartek. Mamy w sumie około 200 uczestników imprezy. No i ta impreza jest to już cykliczna, forum jest siódmą edycją, natomiast zlot jest edycją drugą. Okazuje się, że wielu motocyklistów jest medykami. My sami dużą grupą jeździmy na co dzień, dlatego stąd się wziął pomysł, żeby zorganizować to jeszcze szerzej i każdy z Polski, żeby mógł przyjechać sobie, poznać Mazury właśnie i spotkać się, porozmawiać, wymienić doświadczenia. Czy to są ratownicy, pielęgniarki, lekarze, mamy całe środowisko, technicy farmaceuci, fizjoterapeuci, każdy, kto ma ochotę z wykształceniem medycznym, może zapisać się na nasze forum i na nasz zlot i uczestniczyć razem z nami. Organizatorem forum jest Wyższa Szkoła Gospodarki w Bydgoszczy. Ja jestem jego przedstawicielem. Organizujemy, tak jak już mówiłem, siódmy raz z rzędu, siódmy rok. Co roku jest to w innym miejscu, inny ośrodek, inne jezioro, tak żeby medycy całej Polski mogli poznać nasze Mazury, okolice tutaj, miasta nasze i odpocząć troszeczkę, ale również przyjąć dużą dawkę wiedzy.
Portal Moje Działdowo już nie pierwszy raz uczestniczył medykom od startu do mety, więc z całą pewnością zobaczymy się również za rok.